Dzień dobry. Yy, tu jest korytarz, część wiatrołapu. Tak wygląda podłoga. Tu jest, tu byłaby lekka wcinka. Yy, I tutaj jest drugie pomieszczenie, które jest garderobą i ono ma tutaj yy, tablicę rozdzielnie i, i tutaj jest mała wcinka na okno. I tak to wygląda. O. Kafle są tego, tego typu. One są gdzieś tutaj jest. Jest też informacja. O. osiemdziesiąt na osiemdziesiąt osiem milimetrów i one musiałyby się zgrywać z podłogą, którą mam tutaj próbkę tego typu, i podłoga ma czternaście milimetrów, to byłoby grubiej kleju, tak żeby to tak było później z salonem. No to tyle. To jak będą pytania, no to na pewno może się pojawią, to wtedy się dzwonimy. Dziękuję.